Witam Was w kolejnym odcinku dyskografii. Dawno nie było tej serii, a to było spowodowane tym, że po prostu nie wiedziałem, czy chcę tutaj nagrywać, ale stwierdzam, że ta seria jest nawet fajna, żeby zapełnić kanał. I te odcinki w miarę się przyjmują, już były dwa z K N-em i z White'em. Dzisiaj nie, to płytę wezmę sobie, jak widzicie, Białasa, ponieważ tych płyt mam troszeczkę i są one uporządkowane od najstarszej yy, datowo do tej najnowszej teoretycznie, ale lecimy yy, po kolei. Od razu mówię, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym żadna płyta Białasa nowa sama nie wyszła, z tego co pamiętam, yy, ponieważ Białas był wtedy zajęty tworzeniem yy, w głównej mierze S Hotel Mafia jedynki. Znaczy to wyszło w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale prawdopodobnie coś w tym roku od niego dostaniemy. I tak, yy, wszystkie płyty są z S B M-u, pięć płyt, poza tą, którą mam na samym początku, czyli poza Rehabem. Białas Rehab, płyta powstała w Stepie, który, płyta, która już yy, nie była pierwszą płytą Białasa wydaną, bo wcześniej też coś tam wydawał, aczkolwiek taką, wydaje mi się, że pierwszą legalną, jaka wyszła na światło dzienne, był właśnie Rehab, który został, no, jak już mówiłem, w Stepie wydany. Tu mamy potwierdzenie Step Records i numerek seryjny Stepu. Jest to płyta numer osiemdziesiąt dwa, wydana przez Step w dwa tysiące piętnastym. Płyta bardzo taka dziwna, taka troszeczkę inna niż to, co do tej pory pokazuje Białas, ale naprawdę, wydaje mi się, że naprawdę fajna. Ciekawa i mam do niej jakiś tam większy sentyment, tak sam z siebie. I przede wszystkim fajne jest to, że jest taka, można powiedzieć, minimalistyczna, bo tutaj mamy po prostu paczkę tabletek, biały kolor w głównej mierze. Sam osobiście uważam, że Złamane Skrzydło to jest hip-hop i, i Kroki to są najlepsze utwory. Uwielbiam. Od tego momentu dwa tysiące, to była, to wyszło w dwa tysiące piętnastym, w dwa tysiące szesnastym powstała płyta Nowa Normalność, która chyba zapoczątkowała, wydaje mi się, że jest pierwszą płytą, która wyszła, jeżeli chodzi o S B M. Ponieważ teoretycznie tu nie ma numerka, więc teoretycznie to może być pierwsza, ewentualnie któraś z płyt, to taka podwójna płyta była Solara Białasa, właściwie Gwiazd, nie pamiętam jak to się nazywało, Gwiazdy i coś, ale Ale to było tylko na stronie do kupienia. I tu mamy właśnie Nową Normalność, która przeze mnie została kupiona tylko i wyłącznie w celach kolekcjonerskich. Nie wiążę z tą płytą nic więcej, tak naprawdę poza pierwszym utworem Hate Me, który, mi się, który nawet mi się podobał. Tak to w sumie jakoś nigdy w sumie ta płyta mi nie przypadła do gustu. Ale już sama okładka i to, co w książeczce się znajduje, mówi dużo o tej płycie. No i w dwa tysiące szesnastym po tej płycie nastąpiła płyta Hate Me four. Płyta Hate Me four, na której pojawiał, pojawiają się Bedoes, Zui, Bonson, Solar, właśnie B T O. E, płyta, która już mniej więcej pokazywała, w którą stronę myślę, że Białas będzie szedł i też nakreślała, jak będą początkowo wydawane płyty S B M-u. Na początku do tej płyty przysiadłem później niż do innych, ale naprawdę uważam ją za dobrą. Dawno w sumie nie słuchałem, ale no już sama okładka dla mnie yy, sztos. Przepraszam za przerwę, ale no musiałem <laughs> coś załatwić. Tata coś wołał. Tak czy siak, no o płycie nie mogę nic więcej w sumie powiedzieć. Z tego względu właśnie, że dawno nie słuchałem, ale pamiętam, że robiła roboty. Robiła dobrą, uważam, robotę, naprawdę. Ehm, chyba wyszły inne części tego. Właśnie jako początek kariery Białasa, aczkolwiek tutaj musiałbym się dowiedzieć głębiej. I teraz mamy coś, co rozjebało mi łeb. Zdecydowanie najlepsza płyta, myślę, że ze wszystkich tutaj, jaka jest. Eee, osobiście uważam. Polon. Jak to wyszło, to się jarałem jak głupi. Jarałem się jak głupi tą płytą. Jedyne, co mnie boli, to to, że ona jest wydana w miarę podobny sposób, bo to po prostu jest taka książeczka, gdzie ta książeczka tu jest tak, a tutaj jest kieszonka na tą książeczkę, ale kij z tym. Polon. Polon, proszę Państwa, Polon. Jarałem się tą płytą jak głupi i do tej pory się nie jaram jak głupi chyba trochę, jak która mi już... Jak mi ostatnio poleciał Ganges na słuchałem tak trochę z dupy w ogóle. E, tak z dupy na Spotify'u. To normalnie myślałem, że się rozwyje. Naprawdę tak. Tak ta płyta na mnie działa. Naprawdę to jest chyba jedna z ważniejszych płyt chyba w mojej kolekcji, w moim sercu, w moim życiu słuchacza polskiego hip-hopu. Kurwa, nie znam lepszej płyty. Znaczy znam, ale jeżeli chodzi o Białasa, mój osobisty ranking płyt Białasa to jest to. Myślę, że to.
I chyba to. Znaczy, wydaje mi się, że to albo to byłaby topka na pewno. I teraz któraś z tych trzech, ale nie wiem, ja bym postawił to z sentymentu i to byłaby bitwa między tymi dwoma, ale to o tym zaraz. Ale tak czy siak, płyta z dwa tysiące trzynastego, Lanek Polon, Lanek Białas Polon. Jedyne, czego nie słuchałem z tej płyty tak stricte, to jest chyba ta druga część, bo po prostu jakoś um, przez to, że nie była dostępna ta płyta w sklepie druga, w sensie w Empiku, to stwierdziłem, a nie będę tego słuchał i tyle. Może kiedyś to <laughs> zrobię, jak jeszcze to jest, ale nie wiem. Może to jest na Spotify na przykład, ale musiałbym to sprawdzić. No jest to ciężki kawałek chleba dla mnie. I to de facto. Ponieważ płyta Eiffel dwa tysiące, w pierwszym singlu, który jest nawet pierwszym singlem z tej płyty, czyli Sika Biet. Dla mnie tego się słuchać nie dało. Znaczy za pierwszym razem. Dla mnie za pierwszym razem przesłuchanie tego to było słuchanie wydzierania się. I to odłożyłem i nie słuchałem dalej tej płyty. Ale tak mijały tygodnie, miesiąc minął w sumie chyba od wydania. Posłuchałem sobie troszeczkę innych albumów, bo tam się przewijały między innymi w jakichś tam przesłuchaniach roku w singlach Milion Długu, Polak na pewno się przesłuchiwało. Wydaje mi się, że Upadły Demon się przesłuchiwało i Blizny na rękach. I wtedy do mnie dotarło, że ta płyta tak naprawdę jest spoko. I to nie jest spoko, że spoko, ale że jest naprawdę może nie na poziomie Polonu, bo poziom Polonu to jest poziom dla mnie jak w anime Dead, anime dla mnie to jest, gdybym miał to porównywać do świata anime, to dla mnie to jest to, to jest Death Note bądź Attack on Titan, a to bym powiedział jest taki Tokyo Ghoul. Oczywiście w mojej opinii, czyli tak jak to lubię. Ewentualnie to jest dla mnie Barcelona, bym tak powiedział, a to jest Marsylia? Coś takiego, jeżeli chodzi o piłkę. Naprawdę myślę, że też niedoceniany album, a też jest fajnie wydany, przede wszystkim przez to, że jest taki bardzo mocno urozmaicony. Widzicie tą grafikę tutaj. Ta płyta jest tak nabazgrana, co też się podoba. Wygląda to świetnie, uważam.
I co? Jakoś tak wyszło, że trochę ją bardziej przesłuchałem, zaprzyjaźniłem się z nią bardziej. A później ta przyjaźń przerodziła się w to, że płyta zagościła u mnie na stałe w kolekcji. Także to jest jakby historia tego. I teraz przechodzimy do dwa tysiące dwudziestego, bo sobie nie mówiłem w latach. To wyszło dwa piętnaście, te dwie wyszły dwa szesnaście, to wyszło dwa siedemnaście i to, i to był taki chyba też rok, że ja się po prostu bardziej zajarałem rapem, dlatego Polon siadł mocniej. Hyper to dwa tysiące osiemnasty to był taki rok, gdzie ja dużo słuchałem już muzyki i dużo dobrej, a to co wydał Białas lekko mnie zaskoczyło. Ale, ale później był rok przerwy taki kompletny od wszystkiego i w dwa tysiące dwudziestym wyszło to Hate Me five. Hate Me five. Od razu mówię, jedyny minus tego dla mnie to jest to, że to jest jedynka, to jest dwójka i to jest tak nałożone na siebie, ja się po prostu to boję. Ale tak oprócz tego to chyba więcej złych rzeczy o tym powiedzieć nie mogę. Sępy. W imię Ojca Trapu. Naprawdę chyba nie ma też płyty, która w dwa tysiące dwudziestym zrobiłaby, może nie były większe wrażenia o tej, ale naprawdę jest to solidna płyta zrobiona przez Białasa. Uważam tę płytę za solidną. Uważam ją za lepszą z dwa tysiące dwudziestego w tym roku, ale nie uważam, żeby się umywała do, do tego, do Hypera, do Polonu się na pewno nie umywa. I tak szczerze wam powiem, jakbym miał robić taki ranking, to tak, pierwsze miejsce byłby Polon, bez, bez, bezsprzecznie. Drugie powiedziałbym, dałbym Rehabowi z sentymentu. Trzecie byłoby chyba Hyper. Później wydaje mi się, że byłoby to, ale później to i to. Ale miejsce Hate Me Four, Hate Me Four, oto dwa, zamieniłyby się miejscami, gdybym wrócił troszeczkę do tego. Bo po prostu dawno nie słuchałem, nie pamiętam do końca, więc myślę, że byłoby to albo... Więc myślę, że to byłoby tak, bo, bo o tym to ja nawet nie chcę powiedzieć. Nie wiem, czy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyszła jakaś płyta Białasa, bo w sumie aż tak bardzo tego nie śledziłem, ale chyba wydaje mi się, że nie. W tym roku wiem, że wyszedł Hotel Mafia dwa, z takich innych hotelów. Oczywiście pierwszy Hotel Mafia yy, I z tego, co mi się wydaje, to chyba tyle. Hmm, możecie napisać, kogo byście mogli zobaczyć. Chętnie byście zobaczyli w następnych filmikach z tej serii. Ja się będę z wami już żegnał chyba. Dzięki za oglądanie. I cześć. Przy okazji to jest chyba, ja jestem z wielu raperów. Rzeczywiście większość dyskografii mieści mi się w całej dłoni.